Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem Kipel Gaming i dzisiaj zrobimy sobie już chyba największy opening, jaki miałem w Bat- Brawl Stars. Otworzymy sobie trzynaście Brawl Boxów i może jeszcze Big Boxa na koniec, jak zagramy dwie gierki. Dobra, zacznijmy od tego z questów. Pyk. Mam nadzieję, że coś się trafi, dobry, bądźmy dobrej myśli. Żeby to nie był jakiś za bardzo pechowy opening. Przydadzą mi się też power, po, powerpointsy do różnych postaci, więc bardzo fajnie. O! Mortis! Co? Co? Mortis! Mythic! Pierwszy Mythic. What the fuck? Jakie ja mam szczęście! Najsik! Ej, jaki ja mam procent jeszcze? E, nie tu, to tu, tak, to tu. Jaki ja mam procent jeszcze na jakąś... E, do ilu mi się zmniejszył? O Jezu, jak on się zmniejszył. No nie, jeszcze mi się zmniejszył do Legendary, kurde. Ale mam Mythica! Dopiero druga skrzynka, yy, trzecia skrzynka chyba. Dobra, otwieram następne. Może jeszcze coś będzie. Spajki nice i jeden ticket. Pięknie. LOL, ale mamy Mythica, LOL. Mortisy jeszcze punkty mamy, LOL, ale kozacko. Ja się tam bardzo cieszę. To wow. Nie dość, że na openingu dropnęliśmy Spajkiego, to jeszcze Mortisa. I jeszcze tego, Daryla mam. Trzy nowe postacie w... Dwie nowe postacie w dwa dni. Super. Następna! Crow! Co? Nie wierzę w to! Co jest, kurde? Ej, o co chodzi z tą grą? O co chodzi z tą grą? O co chodzi z tą grą? Wytyfy! Druga legenda! Co jest? Mortis i Crow w jednym openingu? Otwieramy dalej, ludzie, to jest przepiękny opening. Sorry, że tak krzyczę, ale to jest niemożliwe, co, co tutaj... Jezu, prawie spadłem z krzesła. I do Crowa jeszcze dziesięć. Opening pierwsza klasa, kurde. I jeszcze osiem gemów, nie. Ja w to nie wierzę. Wow. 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 Matko. Dwie legendy. Ja pierdzielę, dwa openingi, dwie legendy i Mythic, Mortis. What the fuck? Aż napiszę na klanie. Dropnąłem Crowa i Mortisa na jednym openingu. What the fuck? LOL, dobra, zagrajmy sobie Crowem. La, najsik. Najsik. trzysta gemów taki kosztuje, taki osiemdziesiąt. I Mortisa mamy jeszcze. What the fuck? Ja pierdzielę. To jest fart, największy fart. Jaki my mamy teraz procent? No, w megaboxie. Ja pierdzielę! zero przecinek zero zero dziewięćdziesiąt sześć. Z zero przecinek zero trzysta dropnął nam Crow i Mortis naraz. Co? Ja w to nie wierzę. What the fuck? <coughs> Ale co jest grane? Jak on strzela? Uuu, nice, duży zasięg. Dobra, zatruliśmy śmiecia. Kurde, mam trochę lagi na telefonie, ale to nic się nie stanie. Na razie jest dobrze. Kurde, bateria. Bateria, ja tu nie mam czasu. A jak działa jego supermoc? Zaraz zobaczymy. O, taki skoczek. Wariacik. Wow, man, ale skoczył. Dobry jest. Ej, kozakiem jest. On jest kozakiem. On jest kozakiem, lol. Jeszcze zagram sobie może Mortisem na Bounty, bo tam będę musiał mieć i... Najsik. Wow, me bro. Ale Crowa trafiliśmy. Jakby co, widzowie, szykujcie na dwa, na trzy nawet nowe odcinki z testu kont. Testu kont, testu postaci. Już mi się psuje od tych openingów. Kurde, trafiła mnie bomba jakaś, kurde, mor. Ale what the fuck, najsik. No dobra, przegraliśmy niestety, ale to było z tego odcinka na tyle. Jeśli podobał się ten odcinek i ten opening wyśmienity, zostawcie łapkę w górę i suba. Będzie więcej takich openingów. Cześć!